To jest tysiąc dwieście.
No jadę takim mocnym nie jadę.
<laughs> Ty też masz tempomat, nie? Tutaj? Nie, tu nie ma ten. To mapy.
No właśnie, kurwa, ja go przyczaiłem, mówię, nie, muszę kurwa spróbować.
A tu jest tempomat? Też nie ma. Nie, jest, czekaj. Coś tu z zegarami. To jest tempomat, no. No.
Ja pierdolę. I co to jest? Speedmaster tysiąc dwieście.
To jest Speedmaster.
To jedzie. Street.
<laughs>
To z pewną, z pewną dozą nieśmiałości.
A to jest bezkluczykowy?
Tak.
Speed? O jebany.
Tiger osiemset X C.
Ale tam też jest świetnik w dół.
tysiąc dwieście kto jedzie?
Jest? Ha? Bez bez kluczyka, kuźwa. I teraz co tej? Ty jak to się odpala? Ty Piotruś, jak się tego bez kluczyka odpala?
Podchodzisz, jak go masz blisko.
No mami właśnie nie od ten... A, teraz. Czyli tak jakbym chciał go odpalić, krótko mówiąc. A właśnie, za piętnaście dziesiąta, tak? No to jadziem. Droga ekipo. Ale nie powiem, żebym coś widział w tych lusterkach na razie. No nie, już widzę. No fajny, fajny, fajny. Na razie tu jeszcze muszę się... Co ja tu mam w ogóle ustawione? O, prosta droga. A, ten nie ma quickshiftera, kurde, zapomniałem, a ja mu tu biegi próbuję na odpalonym gazie zmienić, a tu nie idzie. Zawieszenie, no zawieszenie już widzę, że, że jest sport, nie? Nie wiem, jak tutaj są ustawienia, jak on jest nastawiony, ale no czuję na tych nierównościach, że tu nie ma żartów.
E, I komfortowo na pewno nie jest, ale to nie jest motocykl, żeby było komfortowo. O, tutaj nie ma... O, Patryk pojechał na Thruxtonie. Kazik, Kowal. <laughs> Boberek. Kulasek na boberku. Piotrek. Trovao. <laughs> Jest gnój. I nie pamiętam na imienia kolegi, przepraszam. Jeszcze mamy z tyłu porytego, który chyba zesrany jedzie. <laughs> Jest, jest, jest poryty, dobra. No, idzie jak zły. Nie powiem. Muszę poczekać, bo jednak jadą trochę innego rodzaju motocykle za mną też. Ciekawe, czy Kowal spróbował. Kowal poszedł. Spodobał mu się quickshifter. No, zjeżdżamy teraz do Eski. O, Piotrek jeździ na co dzień Gixem. Gixem chyba siedemset pięćdziesiąt, jak dobrze pamiętam. Także przesiadł, ale pasuje do niego ten Tiger. No kurde, wzrostowo to, to idealny. I nawet powiem tak, no, jeżeli chodzi o opory powietrza, to często szybki w nakedach robią większe zło niż brak szybki. Ponieważ ten, ta struga powietrza jest wtedy skierowana na prosto na czaszkę i jak jeszcze słaby kask się ma, to są takie wibracje, że to szału można dostać. Natomiast yy, te oryginalne, które no, no myślę, że są w tunelach aerodynamicznych testowane, te standardowe szybki, w, czy brak szybek nawet, czyli taki mały pierdolnik jak jest tutaj, powodują, że No ja tu nie czuję w ogóle, żebym miał tu jakieś problemy z wiatrem. No. Pozycja, kanapa jest jak zwykle bardzo komfortowa. No w Speedzie to miałem po prostu jak kuźwa w Rolls Royce'ie. I tu też jest bardzo wygodna kanapa, bardzo, bardzo grubo obita, chociaż i tak mniej jak w Speedzie moim, moim roczniku. Pozycja też mi bardzo odpowiada, ja lubię taką pozycję, no nie wiem o co, o co chodzi, ale no lubię. Ehm, wadą na pewno są te lusterka, które jednym się podobają, drugim nie. Ja tam jakoś nie przepadam za tymi lusterkami, jedno jest pewne, przez to, że są na końcach kierownicy, to jednak na kierownicy jakieś tam wibracje są przekazywane na kierownicę i ee, no i drżą te lusterka, co nie wiem czy widać, ale lusterko napierdala, że mam dwóch kowali za sobą. O, teraz drży. Przyspieszenie, no czwarty bieg to po prostu świat się zmienia. Bardzo dobrze idzie ten motor. Także mój faworyt, number one. Wiz-, wzrokowo jak patrzę, no to Speed nie ma sobie równych. Jest piękny. E, natomiast e, wybrałbym Streeta w wersji R, nie R S, tylko w wersji R. Dołożyłbym quick shifter tylko wtedy do konfiguracji i w zasadzie nic więcej nie jest mi potrzebne. O, kurwa. Nie psuj mi tu. Tu ustawię, bo będzie lepsze światło. Podjedź troszkę do przodu, żebym zsiadł. O, dobra.
Nie oddaję go! <laughs> Zajebisty.
<laughs> Zabawa. Poczekaj!
To gówno odpala. O ja pierdolę. Idź pan kurwa schowany.
<laughs>
To ma quick shiftera?
Nie ma.
No to kurde nie przyznam.
Ale zarąbisty sprzęt. Nie no, kurde. Szoła zawieszenie, pełna regulacja. Kurde, no tu zbiornik jest tak wąski, że aż taki trochę nie... Aż dziwnie się czuję, bo tu wyżej jest szerzej, a niżej jest wężej. O, i tak nadal jak ściskam, to mam problem ścisnąć zbiornik, bo czasami są za szerokie zbiorniki, a tu jest aż za wąski. Ale kurde, uczucie, ja pierdzielę. Jaki klasyk, a skręcam normalnie jak ten, jakbym siedział na speedzie. Dobra. Kurde, jak to ciągnie pięknie, ja nie mogę. Jak to się odpala? A kluczyk masz? O kurde. Ole luta. Ale dźwignia jest niepodobnie ustawiona. To ja muszę tam pomóc. Co? Wszystko gra? Okej? Jedziemy? Wow! Nie, to już widzę, że to nie jest dla mnie. Już mnie zaczyna, od razu mnie zaczyna kręgosłup boleć na tym motocyklu. Ale kurde, zawija świetnie. <laughs> Ja się dziwnie czuję, kurwa. Low rider! No tu jeszcze dwa biegi mam, no panie! Podobno słabe hamulce ma, to jest wytłumaczalne, jedna tarcza. Raczej widzę tutaj ta pompa hamulcowa to jeszcze taka pamiętająca starsze czasy, więc myślę, że to nie jest orzeł, jeżeli chodzi o hamowanie. Ale też no, elastyczny w miarę jest, no to daje gazu i jedzie. Skręca trochę jak łódź.
Dobra, dobra, nie świrujcie chłopaki. Patrzcie w lusterka. Wizerunek z wyglądu naprawdę jest piękny, no to... Także chociażby z tego powodu fajnie by go było mieć, żeby został i bym sobie na niego patrzył i popolerował i znajomi by przyjeżdżali, ja bym mówił, słuchaj, chcesz się rypnąć fajnym motocyklem? To tego bym mu dał, żeby się przejechał. Często ludzie mówią o pierwszych, o marzeniach, o pierwszym motocyklu. Jaki motocykl byś chciał, jaki planujesz kupić? To mi się marzy taki chopper. O kurwa! O, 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 ale komfortowo, ja pierdolę. Płynie po prostu, kurwa, żagluje po tych dziurach. O, o, czuję się jak na Titaniku. O Jezu, zabierzcie mi. A o dziwo tutaj na tych końcówkach kierownicy nie ma takich drgań, tak jak mi się wydawało. Tak jest dość kulturalny ten silnik, ten dwucylindrowy tutaj. Ale podziwiam osoby, które jeżdżą tego typu motocyklami gdzieś dalej w trasę, bo ja już bym naprawdę, mi wystarczy te tutaj, nie wiem, trzydzieści kilometrów, nawet nie. I ja już generalnie się najeździłem tego typu motocyklami. I nie mówię tu w stronę Boberka, bo on jest naprawdę zajebisty, ale każdy inny to jest, nie. Podtrzymuję, jak zobaczycie mnie kiedyś na takim motocyklu, w sensie, że chciałbym go kupić, to, to mnie uśpijcie od razu. O, quick shifter jest! O, o, quick shifter jest, to jest to, co lubię. I R S-ik, naprawdę e, street triple. Już teraz wiem, że to jest dla mnie motocykl R S, e, street triple, nie speed, tylko street, chociaż mówię, no uwielbiam speeda, bardzo mi się podoba. E, która godzina? dziewiąta pięćdziesiąt cztery, no kurde, nie jest źle. No jedź!
No kurwa, wystraszyłem się.
No on ma wsteczny bieg!
Nie, ale powiem ci, że wiesz co?
No nie, nie, nie! Ten tam! Ten tam! A Tigery tu. No. Halo! Piątusia!
Na razie, dziękuję ci bardzo.
No nie, jeszcze się nie żegnam!
Aha. Dojechałem.
No, że jesteś cały!
O, my za ciężarówka. O, bydlaka. To nawet widać, nie?
Kawoluja. No bober chciał mnie zabić, nie? Kurwa, już tak mnie wszystko bolało po tym boberze, że...
No to myślałem, że zjadę.
No, ja mówię, kurwa, nie mogę tej... Nie ma babcio. Ja, punktualnie jesteśmy. Dziesiąta. Nie, tankowałem jeszcze, wiesz.